Ale łupnął. Cześć, witajcie gdzieś nad wodą. Jest niedziela, 30 czerwca, godzina 8, a ja, jak widzicie, dzisiaj nad małą rzeczką zapoluję na pstrągi. Ostatnio połowiłem trochę leszczy na klubowej wodzie, na klubowym jeziorku, a dzisiaj zabieram się za pstrągi. Jak widzicie, pogoda mnie nie rozpieszcza. No i niestety, ale nie spojrzałem w prognozy i można powiedzieć, że ten deszcz, który w tej chwili pada, mnie zaskoczył. Ale cóż, trudno. Jest jak jest, nie ma co narzekać, po prostu biorę się i wędkuję. Zaczynam od małej obrotówki Mepsa w rozmiarze 2. Zobaczmy, co to przyniesie. Woda jest niska. Jak widzicie, tutaj za mną krzaczory są już w tej chwili niemiłosiernie wysokie, ale trochę się tego spodziewałem, aczkolwiek nie aż takich. No ale dobra, nie ma co tutaj marudzić. Spróbujmy, zobaczmy, co z tego wyniknie. Pstrągi czekają. Na deszcz jestem kompletnie nieprzygotowany, ale okej. Wiosną byłem tutaj dwa razy. Połowiłem fajnie pstrągów. A dzisiaj zobaczymy. Było wyjście, ale nie przeatakował. Idę dalej. Nie wiem jak, ale idę. <laughs> Powiem tak, teraz już nie pada. Teraz już nie pada. Teraz więc leje.
W tygodniu zastanawiałem się, czy jechać próbować łowić szczupaki czy pstrągi. Wybrałem pstrągi. Czy to był dobry wybór? Nie wiem. Nie wygląda na razie na to. Jesienią czy zimą to tutaj się pięknie chodziło. Żadnych zarośli. A dzisiaj? No zobaczmy. Kolejne miejsce, ale... I rybka. Ale łupnął. <laughs> Jest coś. Słuchajcie. Piękny pstrążunio. <laughs> Piękny 38-centymetrowy kropkowany pstrąg. Piękne kropy. No, w końcu przestało padać, także jest nadzieja, że przeschnie moja kurtka, ale nieważne. Ważne, że w końcu coś się wydarzyło. Jest pierwsza ryba dnia, 38 cm. Super. Mordeczka taka fajna. Za chwilę Wam pokażę, na co wziął. Żeby nie było. Wypuszczamy łobuza.
Niech odpocznie, a ja Wam pokażę w międzyczasie, na co ta rybka wzięła. Mianowicie rybka wzięła na takiego woblerka 5-centymetrowego. Tego wariata kupiłem, myślę, jak dobrze pamiętam, to na AliExpress. Ryba narobiła tutaj trochę hałasu, ale w sumie nawet nie wiem, czy to ryba, czy bardziej ryba, czy bardziej ja. Jak to interpretować? No, rybka chwilę odpoczęła, więc mogę ją wypuścić. Patrzcie na to. No, nie w tą stronę. No, uciekaj. Patrzcie. <laughs> O, poszedł. Już na pusto nie wracam. Ręka śmierdzi rybą. Dobrze jest. Powiem tak. W okresie zimowo-wiosennym tutaj, no wiadomo, że chodzenie było dużo prostsze bez tych pokrzyw i tych innych chęchów, że tak je nazwę. Ale ten odcinek był dosyć nudny, można powiedzieć, bo na te dwa razy, które byłem wcześniej, tutaj się praktycznie nic nie wydarzyło. Kompletnie. Ani wyjścia, ani nic. A w tej chwili no, w końcu jest jakaś ryba na odcinku, na którym wcześniej nie było nic. I tyle. Jedziemy dalej. I kolejna miejscóweczka. Próbujemy. I kolejna miejscóweczka.
Działamy dalej. Tym razem wchodzę z tantą. Hak offsetowy, główka czeburaszka dwójeczka. Próbujemy. W sumie nawet nie wiem, co mnie skłoniło do tego, żeby tutaj spróbować. Ale zobaczmy. O! Rybka była. Delikatne puknięcie było. Nie powtórzył. Ciekawe w sumie ciekawe, czy było w ogóle to widać. Zmienimy przynętę, zobaczymy. Zmieniłem dekorację na małą obrotówkę. Jedyneczkę, zobaczymy, czy nie, to nie. No, jestem w miejscówce, w której spodziewam się ryby. Piękna jaseczka. Tu jest taki fajny zakręt z niezłym dołkiem, z takim fajnym dołkiem. Zobaczymy. Miałem tutaj już ryby. Czy dzisiaj coś będzie? Nie wiem. Spróbujemy.
Tutaj ładnie ciągnie nurt. Tam na wprost jest spokojna woda. Zobaczmy, czy coś tam stoi. Inaczej, zobaczmy, co tam stoi. Nic. Tak. No powiem wam tak, poddaję się. Tego się po prostu nie spodziewałem. Jeszcze tam parę rzutów wykonam, ale <laughs> zobaczcie na to. Pokrzywy mojej wysokości, więc no odpuszczam. No niestety tu się poddam, bo nie chce mi się naprawdę, powiem wam tak, jak widzicie, kurtka przemoczona, co nie stanowi jakiegoś tam problemu, ale przejście przez te pokrzywy i jeżyny, no to jest po prostu wyzwanie, którego nie chcę podjąć. Ja wiem, że tam są ryby, ja wiem, że tam są piękne miejsca, ale nie. Jeszcze sobie znajdę jakąś tam pewnie miejscówkę, na pewno w tym zakręcie, gdzie ta ryba była, która się nie wpięła, ale tutaj dalej już nie idę. Wybaczcie. <laughs> W ciągu tych 2 godzin przeszedłem bardzo krótki odcinek. Miałem kilka wyjść, ale drobnych ryb. Puknięcia były też drobne ryby. Wyjąłem jedną piękną rybę, 38 cm. Tak czy inaczej wracam do domu zadowolony, mimo wszystko zadowolony. No i co? Do następnego razu. Dzięki, trzymajcie się, hej!